B I G V. Ej, nie śpię do piętnastej, muszę zrobić forsę.
Yo.
Bujam się jak pierdolony Bóg w nowym Air Force. Życie zwalniam za bo zapierdala jak Porsche. Suką co się śmiały, życzę tego co najgorsze. Jak się boisz brudzić ręce, no to nie licz na pieniądze. Biorę dwa koła za feature, robię w pół godziny zwrotkę. Jak ci brakuje staminy, to se kurwa wypij potkę. Nie odpiszę spółką w chuju, mam to, że są słodkie. Pięć stówek na stopie, a sto razy tyle w kielni. Ty zdesperowany z kontraktem, to cię uwięzi. Ziom pożyczał stówę mi, bym lodówkę zapełnił. Razem od początku to właśnie nazywam więzi. Miałem zostać trzeźwy, ale chyba mam to we krwi. Odstawiłem ścierwo, to się wpierdoliłem w benzy. Lubię, kiedy masz najebki, tak jak ty uwielbiasz brandy. Za drini i odpadasz, chyba procent jest za ciężki. Mój procent wartości się zwiększy. Dalej sto procent zajawy, mimo że większe cyferki. Wrzucam dwa M G do kawy, drugie dwa M G pod kręgi. Same piszą do mnie szlafy, ty ich szukasz na energii. Ej, nie śpię do piętnastej, muszę zrobić.